Komfort, design, sportowy charakter, nowa klasa C w zupełnie nowej odsłonie. Nazywam się Adrian Zawadka, jestem szefem sprzedaży w firmie Sobiesław Zasada Automotive. Zobaczmy, co prezentuje nam nowa klasa C. Z zewnątrz mamy absolutną nowość. Reflektory Digital Light, które zapewniają doskonałą widoczność na drodze oraz zupełnie nowy design tylnych lamp. Odświeżona przednia atrapa chłodnicy, na której umieszczone zostały charakterystyczne małe trójramienne gwiazdy. A tak wygląda najnowsza strefa komfortu, o której opowie nam nasz product expert Krystian. Krystian, opowiedz nam coś o tej nowej strefie komfortu.
Niektórzy zwą ją małą eską. Czy adekwatnie? Jak najbardziej.
Ale co jest takiego wyjątkowego?
Całkiem nowa stylizacja kierownicy. Doskonale leży w dłoni, więc mamy wrażenie jeszcze lepszego połączenia z samochodem podczas bardziej wymagających tras. Nowa, ale zupełnie inna od poprzedniej. Czy to adekwatne? Jak najbardziej. Ponieważ samochód jest inspirowany najnowszą klasą S, czyli wszystko się zgadza.
A co powiesz o nowym wyświetlaczu?
Możemy nim sterować na trzy sposoby. Pierwszy w kierownicy, drugi ekran jest dotykowy, a trzeci głosowo przez funkcję Hey Mercedes.
We wnętrzu nowej klasy C zostaliśmy pozbawieni większości analogowych przycisków. Nowy designerski ekran skierowany jest w stronę kierowcy pod kątem 6,5 stopnia, co sprawia, że jest przejrzysty i łatwy w obsłudze. Wnętrze samochodu zostało zaprojektowane z myślą o jego użytkowniku. Fotele są wygodne, dobrze wyprofilowane i mocno trzymają w zakrętach.
Poza tym wszystkim mamy bardzo wygodne wnętrze, więc możemy się rozsiąść, jakbyśmy siedzieli w domu na kanapie.
Komfort oraz satysfakcję z jazdy poznacie Państwo podczas jazd testowych w naszych salonach Sobiesław Zasada Automotive. Nasi doradcy handlowi są do Państwa dyspozycji.